Witam wszystkich na prezentacji pokazującej, jak streamować materiał z naszego komputera w sieć internet. Materiałem tym może być gra, w którą gramy, jak i również materiałem tym może być praca na naszym komputerze. Prezentację podzieliłem na pięć części. Pierwsza część to wstęp, druga część to stream gry, trzecia część to stream pracy na naszym komputerze, czwarta część to pokazanie alternatywnych rozwiązań dla tych, co Wam demonstruję, piąta część to podsumowanie. Film YouTube natomiast podzieliłem na dwie części. W pierwszej części filmu YouTube omawiam pierwszą i drugą część prezentacji. W drugiej części filmu YouTube omawiam trzecią, czwartą i piątą część prezentacji. Ważna uwaga. Doskonałym uzupełnieniem dla mojej prezentacji jest wpis na moim blogu o tym adresie i o tym tytule. Możecie tutaj poczytać wszystko to, co Wam zademonstrowałem, jak i znacznie więcej. Chociażby jest tutaj opisana wiedza teoretyczna z zakresu obróbki wideo i audio na komputerach klasy P C. Zminimalizujmy okno. Dobrze. W takim razie przystępujemy do pierwszej części prezentacji. Wstęp. Punktem odniesienia jest komputer z procesorem taktowanym dwa przecinek cztery gigaherca, czterordzeniowy. Karta graficzna Nvidia G T osiem tysięcy osiemset spięta w trybie S L I oraz internet o przepustowości transferu wysyłającego pięćset dwanaście megabitów na sekundę, to się równa sześćdziesiąt cztery kilobajty na sekundę. Jest to komputer bardzo słaby i bardzo słabe łącze internetowe. Zrobiłem tak celowo, żeby maksymalnie utrudnić sobie pracę, a Wam ułatwić. Jeżeli macie lepszy komputer, jeżeli macie lepsze łącze internetowe, będzie Wam o wiele łatwiej skorzystać z mojej prezentacji. Yy, dobra, co jeszcze? Żeby streamować materiał w internecie, musimy skorzystać z serwisu, który to umożliwia. Yy, darmowym do zastosowań komercyjnych, bardzo popularnym i w moim mniemaniu najlepszym jest Twitch T V. Wejdę tam. Wy musicie w tym serwisie się zarejestrować, założyć konto i zalogować. Ja już to zrobiłem i się zalogowałem. Yy, po zalogowaniu widzicie wasz kanał, waszego streamu. W tym oknie mamy wszystko to, co będziemy streamować. Obecnie ja nic nie streamuję, dlatego jest offline. Yy, adres takiego streamu zawsze składa się z takiej części oraz z końcówki będącego loginem, który podaliście przy rejestracji. Yy, co jeszcze? Pod tym adresem jest lista wszystkich programów, które służą do streamu w serwisie Twitch. XSplit jest programem darmowym do zastosowań komercyjnych.
ale nie umożliwia streamu gier. Jeżeli chcemy tym programem streamować gry, musimy za niego płacić. Jeżeli wystarczy nam stream naszej pracy na naszym komputerze oraz stream y, obrazu z kamery internetowej, możemy z tego programu korzystać. Płatnym programem jest Wirecast. My będziemy natomiast korzystać z programu Flash Media Encoder, który jest darmowy do zastosowań komercyjnych. Pod tym linkiem jest link do pobrania tego programu. Zostajemy przekierowani na taką stronę i mamy tutaj download. Co jest jeszcze ważne na tej stronie? Pod tym linkiem mamy config, który możemy pobrać domyślną konfigurację dla, dla, dla programu Flash Media Encoder, yy, która umożliwi nam połączenie się z serwisem Twitch. Mamy również klucz w tym miejscu, który program Flash Media Encoder wymaga, ażeby połączyć się z naszym serwisem Twitch i się do niego zalogować. Yy, bardzo ciekawy adres jest ten, yy, który po-, yy, pozwala, mm, sprawdzić, jak, jaką mam prędkość internetu. Nas interesuje prędkość wysyłająca. U mnie jest to zero przecinek pięćdziesiąt cztery megabita na sekundę. Co z kolei pod tym adresikiem bardzo łatwo sobie przeliczyć. zero i pół megabitów na sekundę jest to nic innego jak sześćdziesiąt cztery kilobajty na sekundę. Co jeszcze? Mm, oprócz programu Flash Media Encoder będziemy również potrzebować program jak S C F H D S F. Jest to program darmowy do zastosowań komercyjnych. Z tego linku go pobieramy. Więcej o tym programie i o jego konfiguracji możemy przeczytać na moim blogu. Lub na przykład pod tym adresem w języku angielskim jest wszystko dość dokładnie opisane. I jeszcze jeden link, ten. Najbardziej popularnym usługodawcą internetowym w Polsce jest Neostrada. W jej najtańszym abonamencie prędkość transmisji danych od abonamenta wynosi jeden megabit na sekundę, czyli o raz lepiej niż nasz punkt wyjścia, który ja Wam demonstruję w prezentacji. Zminimalizujmy okno. Tym samym zakończyliśmy pierwszą część prezentacji. Przechodzimy do drugiej części prezentacji, czyli streamu gry. Potrzebujemy uruchomić program Adobe Flash Media Live Encoder. Uruchamiam go. Oraz potrzebujemy uruchomić program S C F H D S F zero cztery jeden. Przed uruchomieniem programu musimy go zainstalować.
Ta ikonka lub ta ikonka służy do instalacji tego programu. W zależności od tego, czy mamy sześćdziesięcioczterobitowy system operacyjny, czy mamy trzydziestodwubitowy system operacyjny. Ja już wcześniej zainstalowałem, teraz od razu uruchomię. To zminimalizuję. Uruchomiłem program. Program pokazuje P I D, identyfikator procesu programu Flash Media Live Encoder. Klikamy OK. Domyślna konfiguracja programu jest w zupełności wystarczająca. Ważne jest tylko okno Size, w którym wprowadzamy dwie wartości. Jest to rozdzielczość, w której gramy w grze. Ja wybrałem osiemset na sześćset, gdyż w takiej rozdzielczości gram. Dlaczego w tak niskiej? Ponieważ zmusza mnie do tego moje słabe łącze internetowe. Yy, ważny jest również ten przycisk Layout. Musimy tutaj wejść za każdym razem, gdy w oknie Size zmienimy rozdzielczość. Wtedy wchodzimy w to okno i rozciągamy ekran na cały, na cały dostępny obszar. Dobrze, zamykamy, zminimalizujmy. Teraz konfiguracja programu Flash Media Live Encoder trzy dwa. Omówię ją pobieżnie, aczkolwiek wyczerpująco. Jeżeli ktoś chciałby się w szczegóły tego programu zagłębić, odsyłam do mojego bloga, w którym wszystko bardzo dokładnie opisuję. W tej części jest to część odpowiedzialna za konfigurację wideo. W Device wybieramy program, który będzie nam dostarczał obraz z pracy na naszym komputerze lub obraz z gry. Jest to program S C F H D S F. W tym miejscu wybieramy kompresor. Ja preferuję V P sześć niż H dwa sześć cztery, ponieważ jest to kompresor tak samo dobry, aczkolwiek umożliwia większe spektrum wyboru rozdzielczości. Ilość klatek. Przy takim łączu internetowym należy wybrać dziesięć, jest to optimum. Input size jest to rozdzielczość naszej gry i rozdzielczość ustawiona w programie S C F H D S F. Natomiast output size jest to rozdzielczość, jaka będzie wysyłana na nasz stream. Nigdy nie należy wybierać rozdzielczości większej niż w input size. Dobra. Powinniśmy wybrać zawsze rozdzielczość taką, jak wybraliśmy w okienku input size, jak wybraliśmy w programie S C F H D S F i w jakiej gramy w, w grze. Ostatnim parametrem konfiguracyjnym dla opcji wideo jest bitrate. Dla Neostrady o przepustowości pięćset dwanaście megabitów na sekundę należy wybrać pięćset, jest to optimum. Dla Neostrady o przepustowości tysiąc dwadzieścia cztery megabity na sekundę należy wybrać dziewięćset pięćdziesiąt, to też jest optimum.
Konfiguracja audio jest tutaj. Urządzenie dostarczające dźwięk jest to mikrofon. Kompresor M P trzy. Liczba kanałów mono jeden lub stereo dwa. Sample rate jest to częstotliwość dźwięków słyszalnych przez człowieka od zera do dwa dwa zero pięć zero. Możemy wybrać również wyższy, ale w moim przypa-, w moim mniemaniu jest to niepotrzebne. Bitrate wybieramy najniższy, żeby nie obciążać zbytnio naszego łącza. Tak, w tej części konfigurujemy konto. Podajemy zawsze, zawsze taki sam, obojętnie dla kogo, kto będzie streamował, zawsze taki sam adres. Jest to połączenie z Twitch. Natomiast tutaj podajemy nasz klucz, o którym wspominałem wcześniej, dla każdego konta indywidualny. Klikamy Connect i się łączymy. Zanim przystąpię, zanim wystartuję stream, pokażę również jeszcze Wam te opcje. Audio Adjust należy zawsze wybrać, żeby poprawić jakość wysyłanego materiału w internet. Ja wybieram zawsze tą opcję, żeby pogorszyć jakość obrazu, ale żeby zachować jego płynność, czyli żeby obraz nie skakał. Dobra, w zasadzie wszystko jest już omówione. To ja w takim razie uruchamiam streama. Wchodzę na, nasz ka-, na mój kanał i za chwilę tutaj powinniśmy ujrzeć nasz obraz naszego pulpitu. W międzyczasie pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Proszę zwrócić uwagę na tutaj, na to tutaj okienko. Output Drops i Input Drops są to dwa bardzo ważne parametry. Output Drops jest to ilość klatek gubionych wysyłanych w internet, a Input Drops jest to ilość klatek gubionych na naszym komputerze. Jeżeli ta wartość tutaj jest duża, świadczy to o tym, że mamy słabą kartę graficzną i słaby procesor. Yy, mówiąc duża, mam na myśli to, że stale rośnie. Jeżeli taka wartość pojawi się tutaj na przykład pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, przy uruchomieniu programu i przy uruchomieniu streamu nie należy się tym przejmować. Yy, ważne jest to, że jeżeli będziemy streamować i będziemy grać w grę, i w grę będziemy grać na przykład piętnaście minut i tutaj wartości nie będą rosnąć, świadczy to o tym, że mamy dobrze wszystko skonfigurowane. Gdy będziemy grać w grę dziesięć piętnaście minut i będziemy streamować nasz materiał i te wartości będą cały czas rosnąć, znaczy, że mamy zbyt wygórowane, zbyt wygórowaną ustawienia konfiguracyjne dla naszego streamu. Wejdźmy raz na ten adres, jak widzicie, na mój kanał stream. Jak widzicie, Obraz się streamuje z pulpitu. Wejdę do gry, żeby Wam pokazać, że również będzie się gra streamować. Wchodzę do gry. Jestem w grze. Z dwie trzy sekundy będę. OK. Teraz klawiszem Alt Tab wyjdę z gry, a Wy będziecie widzieć na moim kanale obraz, w którym obraz gry, w którym przed chwilą byłem. O, właśnie jest gra. Dobra. Możemy zatrzymać naszego streama. Możemy o, o zminimalizować i możemy zakończyć streamowanie naszego materiału. Dobrze. Mm, tak, okno zminimalizuję. Tym samym zakończyliśmy drugą część prezentacji. Trzecia, czwarta i piąta część prezentacji zostanie przedstawiona na moim drugim filmie YouTube w części drugiej. W takim razie na razie.